Cześć, z tej strony Karolina i witam się z Wami w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiejszy film to będzie coś dla mnie bardzo przyjemnego. To będzie coś, na co czekałam cały rok, czyli zapowiedź wakacyjnego maratonu czytelniczego. Maraton ten, tak jak w tamtym roku, organizuję razem z Olą, z Książkowym Freakiem. Oczywiście u niej na kanale też znajdziecie tego typu film. I będzie to maraton, który będzie trwał od 15 czerwca do końca sierpnia, czyli do 31 sierpnia. Ta połowa czerwca wynika z tego, że bardzo często już wtedy sesja jest skończona i szkoły też właściwie już tak funkcjonują, tak jakby chciały, a nie mogły i właściwie już się wtedy nic nie dzieje i raczej wszystko jest zaliczone. Więc pomyślałyśmy, hej, czemu by nie zacząć wcześniej? Także data jest od 15 czerwca do 31 sierpnia. Przygotowałyśmy dla Was 6 kategorii, których wymyślenie nie było takie łatwe jak za pierwszym razem. No bo jednak chciałyśmy, żeby to były inne kategorie, żeby nie pojawiały się te z tamtego roku i chciałyśmy też, żeby te kategorie były zarówno dla Was, jak i dla nas wyzwaniami. Oczywiście nie musicie z nami konsultować niczego. Nie musicie z nami konsultować ani wyborów książek, ani tego, ile książek przeczytaliście. To naprawdę jest maraton jak zwykle u nas na luzie. Możecie przeczytać jedną książkę, możecie przeczytać 12 książek po prostu do każdej kategorii. Zależy od waszego czasu, zależy od waszej ochoty. Natomiast oczywiście, że zachęcamy do zrealizowania wszystkich 6 kategorii. Wtedy będzie super, chociaż nawet znając nas, bardzo możliwe, że nawet my nie przeczytamy 6 kategorii, to znaczy jednej książki do każdej kategorii. Może być tak, że na przykład dana książka będzie pasować do dwóch albo trzech kategorii, albo do wszystkich kategorii. Generalnie chodzi o to, żeby razem czytać, żeby razem się bawić, a te wyzwania mogą stanowić dla Was po prostu pewną inspirację. Pierwsza kategoria to egzotyczna podróż, czyli bohater lub autor, który pochodzi z dalekiego zakątka świata i ten zakątek świata nie jest Ameryką Północną. Jakby wyłączamy spod tego Stany Zjednoczone, bo no myślę, że na co dzień i tak czytamy dużo książek właśnie z tego miejsca i myślę, że po prostu fajnie by było, gdyby ten autor bądź bohater pochodził z miejsca, czy też z kultury, o której nie czytamy na co dzień. Jakby jak czytacie, to super, ale dla tych, co nie czytają, to będzie szczególna taka zachęta. Druga kategoria to szybkie orzeźwienie, czyli książka, która ma poniżej 250 stron lub powieść graficzna, czy też komiks, Tutaj wychodzimy jakby Wam naprzeciw i też sobie naprzeciw i chcemy, żeby to była krótka forma, która nie zajmie Wam długo czasu. Takie wiecie, no właśnie szybkie orzeźwienie letnie, gdzie po prostu możecie sięgnąć po coś i przeczytać to w jeden wieczór, albo w jeden dzień, albo na jedno poleżenie, bo nie posiedzenie na plaży. Oczywiście jak książka będzie miała, nie wiem, 258 albo 265 stron, to nadal jest spoko i jakby nie będziemy tak się rozliczać co do strony, ale żeby tamten limit z 250 mniej więcej został zachowany. Kolejna kategoria moja ulubiona, bo ja zawsze lubię tego typu kategorie, to spalone ramiona, czyli książka, która ma pomarańczową, różową lub czerwoną okładkę. Tak, to może być cała okładka w takim kolorze, to może być jakiś fragment tej okładki właśnie w tych kolorach. Macie tutaj pełną dowolność. Czwarta kategoria to weekendowy trip i jednocześnie najtrudniejsza kategoria ze wszystkich, przynajmniej mam takie wrażenie, bo chodzi o to, żebyście przeczytali książkę, gdzie albo autor tej książki, albo bohater pochodził z państwa, które sąsiaduje z waszym. Na przykład mieszkacie w Polsce, sąsiadujecie z Czechami. Mieszkacie, nie wiem, gdzieś tam i sąsiadujecie z kimś tam. Więc trzeba troszkę będzie poszperać, lecz powstała lista książkowej różnorodności, gdzie możecie szukać właśnie takich inspiracji. Tam jest masa, masa, masa pozycji właśnie, które albo dzieją się w danym kraju, albo opowiadają o danym kraju, albo autor jest tamtego kraju, albo bohater. Spoko, dacie radę. Piąta, przedostatnia kategoria to list w butelce, czyli książka, która jest literaturą faktu. To może być albo reportaż, albo biografia, autobiografia, wspomnienia, listy. Tutaj jakby macie pełną dowolność, tylko to ma opierać się w pewien sposób na rzeczywistości. I szósta, czyli ostatnia kategoria to gorączka letniej nocy, czyli przeczytaj książkę, która kojarzy ci się z wakacjami. Może to być skojarzenie wynikające z tego, że chcecie pojechać do tego państwa, albo na okładce macie dziewczynę, która się opala, albo siedzi w basenie, albo z jakiegokolwiek powodu uważacie, że ta książka jest wystarczająco wakacyjna, żeby właśnie pasować do tego wyzwania. Wszystkie wyzwania jeszcze opisane oczywiście będziecie mieć na dole. To są takie kategorie, że mi ciężko podać propozycje dla Was. No bo co, mam mówić, jakie książki mam w kolorze pomarańczowym, różowym albo czerwonym? No nie. Więc to tyle. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Dajcie koniecznie znać, czy weźmiecie udział w tym maratonie. Oczywiście dużo rzeczy będzie działo się na Instagramie, więc obserwujcie i mnie, i Olę, żeby być zawsze na bieżąco ze wszystkimi tablicami, wyzwaniami I tego typu rzeczami. Teraz się zastanawiam, czy ja powinnam robić TBR i nagrać o tym film. Dajcie mi znać. Tak, więc do zobaczenia, dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie.